Mega skibidi.
No tak mówiłem, z ekipą biegniemy. Jadę!
Małpki.
Przetrzęsienie ziemi.
Tak.
Pierwsza kontrola graniczna paszportowa u senseja Mariusza.
Napięcie rośnie.
Oh yeah.
Nawet mój.
Mam do was pytanie. Czy myślicie, że Mikasa też zrobi vloga z Malty?
No chyba, nie?
Tak. Tak. 3 razy na tak.
Jest 7:56. Wylot mamy o 8:55, jeśli dobrze myślę. I sobie czekamy całym SATORI.
Trwa przepakowywanie walizki Olgi, żeby zmieściła się w wymiary. Dobrze, że sensei Mariusz ma jeszcze trochę miejsca w swoich plecakach. Nie było łatwo, ale się udało. Jest Olga i jest walizka. Zaraz lecimy! Samolot na nas już czeka. Olga już latała, ale Marina pierwszy raz.
Trochę stresik mam.
No i taka sytuacja standardowo nie poszło zgodnie z planem i musimy iść z buta przez miasto, bo nasz autobus to po prostu sobie trochę zmienił trasę. No ale ogólnie mieliśmy mega widokową traskę krajoznawczą. Zobaczyliśmy prawie całą Maltę w drodze z lotniska i zaraz będziemy w hotelu. Mamy Marcela i mamy jego koszyk.
Nie tylko mój, to jest mój Adama, bez przesady. Ja to nie jem.
Wiemy, że dużo śpisz, ale czy dużo jesz? Adam ma swój koszyk, co ty ściemniasz?
No ale żeby przypakować co jego, a co moje, nie?
Tak? Aha, bo już się nie mieścicie. No dobra. To jest zapas na 2 dni na zawody.
Jesteśmy w sklepie, kochani. Jeśli ktoś jeszcze tego nie mówił, to jesteśmy w sklepie. I wyglądał niepozornie, ale duży ten sklep, naprawdę.
Patrzcie, co znalazłam na półce. Chałwa królewska. Miło, nie? Ale sweet. Ekipa SATORI idzie na rejestrację.
Takie średnia zupa była, ale to oddaję, jakby wybaczam.
Kurczaczek? Smacznego!
Zrobimy wszyscy indywidualnie. Znaczy każdy. Ja pierwszy robię. No, gdzie się zbliżasz? Dobra, wchodzimy.
Czemu ty masz buta w ręce? Czemu ty masz buta w ręce?
No bo myślę, że będzie bez buta czy z butem.
To jedne... No bez jednego. Jednego zostaw, a drugiego ten. I się... <laughs> Jezu.
No nie parzyście jest, musisz zdjąć.
Dobra.
Ojej!
Zdejmuj tego takiego buta.
Siemano, tutaj godzina 6:40, a my idziemy zobaczyć do dziewczyn i chłopaków, jak sobie radzą. Czy są już gotowi? Franek na korytarzu, a reszta zaraz się okaże. Siema, ogarnięci?
Tak, jeszcze.
Super, za 7 minut zbiórka na dole. Tobi gotowy, a reszta? Franka już widzieliśmy, Kostek szoruje gąbki, Florek też. 5 minut i na dole, nie? Jesteście gotowi, tak?
Nie. Prawie.
Dobra, mimo Zosi w łóżku to...
Nie, ona udaje.
A, 5 minut i na dole, nie?
To są efekty specjalne.
W pokoju numer 8, cisza. Gdzie reszta?
Oni będą jeszcze do łazienki. No. Szczerze, no tak.
Jak nastroje? Przed kata?
Pola chyba myśli, że... Pola chyba jest aktywna za bardzo. Ale nie, się nie stresuję w sumie.
O, dzień dobry. To jest pokój 8. <laughs> Śniadanie na sali. Przebieranko. Szykowanko. Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Czad.
Tutaj mamy arenę treningową. Tutaj nasi ćwiczą.
Albo nie ćwiczą.
Albo nie ćwiczą.
Albo
zależy, jak komuś zależy, to ćwiczy. A jak komuś nie zależy, to nie ćwiczy.
Negocjacje trwają. <laughs> Jakie kata mają robić?
Hej, jak coś, to zaraz startujemy. Znaczy, która jest godzina?
<clears throat> Godzina 8:19.
To za 10 minut będzie otwarcie zawodów, nie?
Pierwsza konkurencja.
Kobudo, chyba. Będzie pierwsze, albo kata dual. Ja też startuję w obydwu, więc...
Więc w sumie i tak zaraz ty startujesz, więc muszą trzymać kciuki za ciebie.
Trzymajcie za mnie kciuki. Albo tak.
Nie no, tak to jest, tak to będzie jak wygrasz, to będzie okej, a teraz tak.
Ty masz coś do powiedzenia?
Ja?
Tak.
Nie.
A ty masz coś do powiedzenia?
Nie, bo są starty i muszę ćwiczyć, a nie.
To czemu nie ćwiczysz?
No.
Co, jaka drama? No co ćwicz, co? Ja ci przeszkadzam.
Hejo!
Hala Madryt.
O nie, dobra, to ucinamy.
Stać, idzie punkt i zapowiadasz, nie? Żeby wiadomo było, nie tak wyjdziesz.
No.
No nie wiedzą, o co chodzi. No jakiś tam, jakaś paruwa tam.
Co ja mam zrobić, skoro... 3, 2, 1. Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Powtórzcie sobie na sucho.
Mega skibidi.
Zastanawialiście się może, co można robić podczas zawodów. Tutaj macie zawodników startujących, sędziów, osoby na podium, osoby, które się przygotowują do startów. Dziewczyny na przykład znalazły sobie kącik i oglądają rozpunkę.
Hejka, mama!
Mamy to. Pierwsze, pierwsze, pierwsze. Będzie ten, będzie jest
Trener dumny.
Dumny.
Ale super.
Tyle pracy opłacało się.
Jakie emocje? Co tam, co tam? Wygrane, wygrały, wygrały.
Super, nie?
Sigma boy, Sigma boy.
Zaraz wchodzę na podium, zaraz wchodzę na podium.
Czyli teraz jak oni skończą podium, to my idziemy na podium.
Mocne, nie? Mocne.
Ej, szczerze, mega mocne.
Ej, tak szczerze, mega mocne.
We are cook, we are cook.
Nie, nie jesteśmy ugotowane. My ugotowaliśmy.
Nie, we cook, we cook.
We cook and they are cooked. Ach, to podstawa angielskiego.
No
Tak wygląda, kochani, nasza sala od zewnątrz. Już mamy po zawodach dzień pierwszy. Super, super poszło naszym zawodnikom. Czekamy jeszcze tylko na oficjalne otwarcie zawodów. Dziewczyny już szaleją. Dzisiaj mieliśmy 14 medali, wiecie? 2 złote, 7 srebrnych i 5 brązowych. Czy odtańczycie taniec zwycięstwa? Ej, zaśpiewajcie tą piosenkę po francusku.
Bonjour mes amis, comment ça va? Bonjour mes amis, comment ça va? Ça va bien, ça va pas, ça va comme ci, comme ça. Bonjour mes amis, comment ça va?
Polska! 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 Polska!
Pokażcie, co macie. To jest... Nie wiem, wygląda jak pompowana poduszka. Mamy gifty.
Dostała paragon.
Próbujemy pojechać autobusem. W Argentynie nam nie wyszła jazda autobusem i teraz też tak średnio. Najpierw był opóźniony o 20 minut, a teraz zrobiliśmy taki korek, że jest o jeszcze opóźniony o pół godziny i nie zdążymy na kolację. Marina? Zaraz wysiadamy z autobusu. I oto cała polska drużyna idzie z nami do hotelu. O Jezu, trochę trzęsie, ale jak to mówią, wszyscy Polacy to jedna rodzina, więc zgarnęliśmy też innych Polaków i idziemy. Oni mają hotel obok nas, więc idziemy, prowadzimy ich i mamy pół godziny opóźnienia na kolację. Mam nadzieję, że pan nie będzie zły. Podobnie jak w Argentynie, kolacja wege mi nie wyszła, bo dostałam burgera z jakimś śledziem i szpinakiem, a reszta dostała normalnie burgera z grzybem panierowanym. Pokaż grzyba.
Z grzybem.
Więc coś nie wyszło. Nie wyszło. Budzenie dzień drugi. Czy chłopaki wstali? Wstali? Dzisiaj lepiej? Dobrze. Dzień dobry. Ogarnięte?
No, jeszcze Marina się przebiera.
Dobra. O, lesy.
Się ogarnie.
U mnie jest najczyściej.
Tak.
Godzina 7, sobota. Jedziemy na zawody na Kumitsu. Tiding. Idziemy na autobus standardowo miejski, zapchamy go. Będzie miał opóźnienie, <laughs> ale dojedzie chyba. Mam nadzieję. Wolicie kumite czy kata?
Kata. Kata.
Aha.
Kumite. Kumite.
Ale co?
Wolisz?
Wolę?
Nie pytaj.
Dobra, nieważne.
Kumite. Nie mam pojęcia w sumie. Kata.
Tu dziewczyny standardowo... Kata?
Kata.
Kata? Kata?
Ale że co? Kobudo do muzyki.
Ja do południa kata, po południu kumite.
A dzisiaj tak poszło szybko, że 7:40 my już jesteśmy na sali. Chyba będziemy pierwsi na tej sali ogólnie. A co ty opowiadałeś?
Że mam plan na mojego przeciwnika.
<laughs> Dobra, jednak nie jesteśmy pierwsi, ale prawie. Dziewczyny szykują się na kumite, zaraz zaczynają starty. Klasyczna torba z Biedronki na ochraniacze, najlepsza. Reszta siedzi w telefonach, w ogóle nie przejmując się startami, które mają za chwilę. Wiadomo, trzeba się odstresować. Tutaj pode mną Amelka i Kostek, którzy zostali wytypowani do finałowego starcia The Best of the Best. Mamy Polskę, Maltę i Anglię i z tych krajów zostali wytypowani najlepsi zawodnicy w poszczególnych konkurencjach ustalonych przez organizatora. I została wytypowana od nas Amelka i Kostek. Pozdrów widzów. To będzie wielkie show i wielkie coś. 11 chyba kategorii zostało wytypowanych. Każdy z każdym i czekamy na wynik.
Spodziewajcie się wielkich emocji, wielkich.
A zaraz Amelia Karpowiak. Woo! Amelia! Jesteśmy w miasteczku Marsaxlokk, takiej wiosce rybackiej. Idziemy sobie przez targ i oglądamy ładne widoczki, a za chwilę plaża. Zapach taki sobie, ale ogólnie ładnie.
Hejka widzowie, jesteśmy teraz obecnie nad morzem, na plaży, jesteśmy na plaży, która nie ma praktycznie piasku i są same muszelki.
No ja mogę pokazać, jakie znalazłam. I tu jest taka mała, ładna, ale mała. Oj, spadła jedna. No, a z tym mamy pomysł, że jest tu... Oj, no Jezus, no koleżanko. O, jest tu dziura, taka, może teraz nie widać, ale tu jest taka dziura i Aurelia też miała taką i to jest muszelka znaleziona i po prostu ona ją...
Z Cypru, a to jest z Malty i chcę mieć taki matching.
Marcel śpi na plaży. <laughs> Marcel, idziemy! Idziemy! Idziemy!
No idziemy, idziemy.
Co myślisz o planie biegnięcia na plażę? 2,5 kilometra.
2,5 kilometra? To ile to? To 15 minut?
No to 15 minut.
A pół godziny pieszo.
No.
A wolę pieszo.
Ja mogę biec.
Wolisz iść czy biec?
Autobus. No ja bym się przyjechała. Autobus.
Halo?
Nie, totalnie biec, nie?
Biec?
Biec.
Biec czy iść wolałbyś?
Zależy.
Zależy. A mogę żelka? Halo? Dobra. Halo?
Biec.
Biec.
Biec. Biegniemy, robimy masę, kochani.
Nie widać.
No tak mówiłem, z ekipą biegniemy. Dobra, jak tam nastroje?
Dobrze, o dziwo dobrze.
Ostatnie, ile nam zostało?
Pół kilometra.
O.
0,5.
Czekamy, aż auta przejadą, przechodzimy przez ulicę i biegniemy dalej. Jest sukces, dobiegliśmy, ale opłacało się, nie?
Opłacało się, oczywiście, że tak.
Kurczę, takie widoki.
Ej, ale tak się fajnie biegło.
No, Fajnie się biegło, fajna ekipka.
Fajnie, nie było ciężko.
I wszyscy dali radę.
Wszyscy dali radę, bez nawet jednego pisknięcia, bez żadnego marudzenia. Wszyscy dali radę.
Jak tam woda ciepła? O kurde, ale bice! Jak plaża?
Fajnie, trochę mokro, są ruchome piaski i piasek ciepły.
A jak droga na plażę?
Bardzo pokrętna.
No widoczek fajny.
Siemanka widzowie, dzisiaj będziemy waszymi przewodnikami. Jedziemy dzisiaj do...
Gozo!
Dobra, Robert tu doda jakieś te fajerwerki, wybuchy i fajne rzeczy. Na razie jesteśmy... Nie, weź jeszcze raz. Siemanko widzowie. <laughs> Siemanko widzowie, dzisiaj jedziemy na wycieczkę do...
Gozo!
A my będziemy dzisiaj waszymi przewodnikami i pokazywać wam te piękne momenty. Także, tak jak z kolegą mówimy... <laughs> Co?
Kolega coś doda?
<laughs> Łapki w górę i subskrypcja, a my czekamy na przystanku autobusowym i lecimy.
Idziemy na prom.
A ile jechaliśmy?
40 minut.
Pospałeś? Pospałeś? Ja nie pospałem. A teraz co w ogóle robimy? Gdzie jesteśmy?
Czekamy na prom.
Na prom.
Kupujemy bilety i czekamy na prom.
Musimy się spieszyć, bo 10 minut zostało. A my jeszcze dopiero przyjechaliśmy autobusem. Tak jak możecie zobaczyć, właśnie zamyka się brama. Dlaczego?
No bo generalnie udało nam się na styk.
Jak małpki, małpki w klatce.
Ale fajnie.
No. Właśnie płynęliśmy i dopłynęliśmy na wyspę Gozo.
Idziemy na symulator zanurzenia się pod wodę.
Tak. Podobno tam będzie woda.
O nie. Zanurzamy się. Idziemy pod wodę.
Jesteśmy już na wyspie Gozo. Wysiedliśmy z autobusu i można zauważyć tutaj, że jest bardziej zielono niż na tej głównej wyspie Malta. Tam jest bardziej piaszczyście, tutaj jest zielono. To właśnie o czym mówiłem, czyli zielono. Ty coś zaprezentujesz? <laughs> Gdzie w ogóle byliśmy?
Zwiedzaliśmy świątynię. Starą, bardzo starą świątynię.
Drugą najstarszą na świecie.
Drugą Na świecie świątynię zwiedzaliśmy.
A gdzie jest?
W Turcji.
W Turcji. Jak wam się podobało?
Spoko.
Fajnie?
Spoko.
Tak?
Jaszczurka była fajna.
Widzieliście też?
No.
My dwie widzieliśmy przed chwilą.
Ale my akurat przeszliśmy i się zaczęła nie ruszać, nie wiem, chyba nas nie polubiła.
Jak was zobaczyła.
Przechodziliśmy właśnie przez plażę kamienistą i doszliśmy do wniosku, że no po co inwestowali w te kamienie? Tyle kamieni musieli nakupywać. A mogli przecież piasek kupić, nie? I wysypać. Czyli ewidentnie nasze polskie morze lepsze, bo Polska zainwestowała w piasek.
Hejka!
Hejka widzowie. Zwiedzamy dalej.
Zamy mordo, mordo.
Budzimy się. Idziemy do ogrodów pałacowych, ale pięknie. Patrzcie, co tu znaleźliśmy. Drzewo z kolcami.
No.
Ej, to jest to samo drzewo, co w Argentynie, nie?
No, też jak patrzyliśmy, że kolce ma.
Widzieliście? To wygląda, jakby miało kolce.
Nie tylko róża ma kolce.
Czyje to kolana?
Aureli.
Co?
Którym się pióra wydziera.
Gdzie to jest?
No paw. Ale nie widać go, jak się schował.
Jak kameleon, nie?
Daj głos. No daj głos. I jak codziennie na tym wyjeździe idziemy na trening do naszego prywatnego dojo. Może nie zachwyca warunkami, brakuje tu toalety, chociaż w sumie tam w garażu można nawet, może nie jest zbyt czysto. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Ale może kiedyś będzie nas stać na super mega klimatowaną salę z matami, nie? Ale to tylko dzięki naszym patronom.
My jesteśmy Sigmy.
<laughs> Tym tutaj, o.
A ja tylko jej pokazuję.
No odbierz, jak ci każą. A tu spociłeś?
No bo tu trzeba.
A tu nie trzeba.
No, co?
Zawodniczka numer 1. Jak się nazywasz?
A jak mogę, żeby było groza?
Okej, dziękujemy. Zawodniczka numer 2. Jak się nazywasz?
A, Wrona?
A skąd tu przyjechałeś?
Jestem stąd.
A ty skąd przyjechałeś, zawodniczka?
Ja? Złotów.
Hajime! <laughs> Jabe! Nippon!
Falochron, żeby się dno nie obsypywało.
Sensei! Sensei! Miałeś do vloga ją wrzucić.
Jeszcze mnie wyzwała, że nie mam psychy, żeby ją wrzucić.
Bez sensu.
<laughs> A bo tak w ogóle uratowałem ci życie, bo ona chciała cię wrzucić.
A, to dzięki. A to teraz, dobra, to ja teraz do vloga. <laughs> Krysia, Krysia, chcesz opowiedzieć widzom, co przeżyliśmy?
Szukamy zatopionego statku, który jest pod wodą, ale jest remont.
Nie, nie, chodzi mi o
A, Trzęsienie ziemi.
Tak.
No przeżyliśmy trzęsienie ziemi, ale nawet nikt z nas tego nie odczuł, tylko sensei.
Ja czułem, leżałem w łóżeczku, myślałem, że tramwaj jedzie, ale pomyślałem, że to musiało być trzęsienie ziemi.
Tak naprawdę to trzęsienie ziemi to wywołało Bombardiro Krokodila, bo zmartwychwstał.
Co ci się najbardziej podobało?
Plaża. I akwarium.
Akwarium.
A mi najbardziej się podobało, jak byliśmy na Gozo, Na statku, jak byliśmy na Gozo, jak wracaliśmy, było taki wiatr.
Głośniej, głośniej. A no, aż się prawie porwało, ciebie też.
No, też najfajniej było na statku.
Na statku albo widoki najfajniejsze.
Dla mnie chyba ten ogród, co wczoraj zwiedzaliśmy. Jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Plaża. Plaża.
Nie, ale ja nie wiem, bo ja spotkałam takiego chłopaka, co ma 2 lata. Ja się z nim bawiłam, to on.
Co wam się najbardziej podobało?
Nie bycie w szkole i spanie.
Co wam się podobało w zawodach?
Nam?
Wam, Marcel. Marcel i Adam <laughs> razem.
Podobał kolega z reprezentacji.
A tobie? Też kolega?
Kolega jest całkiem spoko, ale organizacja zawodów też była spoko.
Moje kumite, a dokładnie druga walka.
Ludzi fajnych poznałam, także ludzie tam byli spoko.
Czy to nasz?
Całkiem możliwe.
A, może być nasz.
Nie.
A to mam być smutna.
Znaczy ty możesz być wesoła, a ja smutny.
A dobra. Wracamy.
No niestety wracamy.
Boże, dzieci nasze zostały. Kostek i Pola nie zmieścili się do autobusu, jadą kolejnym. A my tutaj już wszyscy jesteśmy i nie pozwolili nam zostać z nimi, nasze dzieci. No, ciężkie nocki były. Nawet jedną Adam przespał na podłodze, ale o tym może nie zdradzimy szczegółów. W każdym razie, no Adam teraz odsypia zdecydowanie. Szukam zaginionych dzieci. Gdzie one są?
Ona jest
A, <laughs> Pola tu śpi, a jest Kostek. Macie zaginione dziecko, tak? No ale dobrze, ma dobrą opiekę, nie? Marina, ciekawe połączenie kraker cebulowy z czekoladą, ty. Skąd ty to wynalazłaś? Sama? Wylądowaliśmy Ryanairem, a teraz wsiadamy do Krajana i będziemy lecieć do <laughs> jechać do domu. Trochę opóźnienie, jest za 15 dziewiąta, a mieliśmy być 19:35. Ale jesteśmy.
Do zobaczenia na kolejnych zawodach!